Jadąc grubo ponad dwieście kilometrów na godzinę, doprowadził do uderzenia w kijek, którą podróżowała rodzina. Nieuchronność kary, a nie jej wysokość. Przepisy są, przepisy zostawmy. Mamy dużo więcej problemów w tej chwili, niż żeby zajmować się pierdołami. Zabójstwa drogowe, jak zwał, tak zwał, tutaj daję specjalnie cudzysłów, bo w prawie karnym czegoś takiego nie ma, zdarzały, będą się zdarzać i tak będzie. Zawsze mieliśmy Sokratesa w Warszawie, też kierowca B M W naćpany.
Kliknij subskrybuj i bądź na bieżąco. Subskrybując, pomagasz nam się rozwijać.
Mariusz Gzyl, dzień dobry. Nie milkną echa wypadku na trasie Łazienkowskiej, gdzie, przypomnijmy, Łukasz Ż, bandyta drogowy, bo już tak można chyba go powoli nazywać, doprowadził do śmierci ojca rodziny, a dwoje dzieci oraz żona tegoż pana trafiły w ciężkim stanie do szpitala. I jak zwykle w Polsce przy takiej okazji rozgorzała dyskusja, bo w Polsce, drodzy Państwo, prawa nie stanowi się w normalny sposób. W Polsce prawo stanowi się od wydarzenia do wydarzenia, od takiego humbuka do humbuka. Żeby wspomnieć najstarsze z nich, też związane z ekipą obecnie rządzącą, pamiętają Państwo, wiele lat temu policjant wraz z rodziną w Nowy Rok wyszedł na spacer, rozpędzony kierowca B M W uderzył w nich kompletnie naćpany. Okazało się, że był po dopalaczach, rodzina zginęła. Donald Tusk, bo zdarzenie miało miejsce w Trójmieście, od razu zapowiedział walkę z piratami drogowymi i z dopalaczami i ze wszystkim. No po prostu a, będą wyjeżdżać wozy pancerne na ulicę, bo namierzać takich gości i e, z miejsca będą ich likwidować. Mniej więcej taki miał być tego wydźwięk. E, Co jakiś czas powtarzały się tego typu zdarzenia, e, przy czym dokładnie rok e, minął kilka dni temu od słynnego również wydarzenia związanego z katastrofą na autostradzie A jeden. Tam, przypomnijmy, inny bandyta drogowy w B M W, jadąc grubo ponad dwieście kilometrów na godzinę, doprowadził do uderzenia w kiję, którą podróżowała rodzina. Rodzina, małżeństwo z małym dzieckiem spłonęli na miejscu. E, oczywiście policja tak bardzo ogarniała sprawę i tak bardzo zbierała ślady na miejscu i zabezpieczała włącznie ze świadkami tego zdarzenia, że nie zabezpieczyła głównego podejrzanego, który zdążył czmychnąć sobie najpierw do Niemiec, a stamtąd do Dubaju. No i teraz oczywiście co chwila w mediach nasuwają się pytania, kto też go z tego Dubaju sprowadzi, bo procedura ekstradycyjna trwa w najlepsze. Tymczasem ten pan, pan M, zwany też Majtczakiem, bo to nazwisko chyba jest popularne w sieci, Dostał złotą wizę, więc ma status rezydenta, może sobie spokojnie, bez aresztu czekać na dalszy, na dalsze wypadki, jak też one się potoczą, no i czy do takiej ekstradycji dojdzie. Wówczas też mówiło się wiele o tym, że trzeba zmienić w Polsce prawo. Co chwila coś się dzieje, to u nas mądre głowy dochodzą do tego, że trzeba zmienić prawo. Chociaż nie. Przesadziłem z tymi mądrymi głowami, proszę Państwa, bo tym razem wystarczyła bańka. Bańka internetowa, a tak naprawdę bańka twitterowa. No bo jest kilku takich oszołomów na Twitterze, którzy no, mają te kilkadziesiąt czy kilkaset nawet tysięcy obserwujących, więc każdą bzdurę, jaką piszą, a piszą przynajmniej raz na godzinę, używając nagłówków wprost z Super Expressu lub faktu typu bydle, zabić, zlinczować i tak dalej, wypisują te swoje pierdoły, nawet się nie zastanawiając zbytnio nad tym, czy to wszystko ma jakiś głębszy sens, bo gdyby to miało jakiś głębszy sens, to przede wszystkim nie publikowaliby co godzina, a po drugie, no, zastanowiliby się nad tym, że prawo, które już w tej chwili istnieje w Polsce, to prawo jest tak naprawdę wystarczające. Dlaczego o tym mówię? Ano dlatego, że ci, którzy domagają się tych zmian, wieszajmy ich centralnie, może tak jak Mussoliniego i jego żydowską kochankę, wtedy gdy partyzanci ich złapali, może wobec tego powieśmy ich nogami za nogi, głowami do przodu na stacji paliw, tak jak to miało miejsce na koniec właśnie dyktatora we Włoszech. Tak, wszyscy chcą igrzysk, wszyscy chcą krwi, wszyscy chcą linczu, tylko, drodzy Państwo, moim zdaniem wcale nie tędy droga, bo przepisy są, tylko przepisy są i przepisy są, mało tego, przepisy są wystarczające, tylko przepisy niestety są traktowane tak, jak są traktowane. A więc to warto podkreślić, a raczej warto to powtarzać chyba i to co chwila, że to, że prawo jest takie, a nie inne, to wcale nie świadczy źle o prawie, źle świadczy tylko o tym, że no, egzekwowane to prawo jest źle, bo jak zawsze mówimy, że nieuchronność, prawda? Nieuchronność kary, a nie jej wysokość ma decydować o tym, że ktoś pójdzie do kibla, ktoś pójdzie garować, ktoś zostanie odizolowany od społeczeństwa po to, żeby temu społeczeństwu nie zagrażał. Łukasz Ż, nazwisko też powszechnie znane w sieci, włącznie z jego wątpliwą facjatą. Cóż on takiego zrobił? Otóż on miał pięć zakazów, aktywne te zakazy były oczywiście, no więc ktoś może zadać pytanie, no jak to jest możliwe, że jeździł? No tak to jest możliwe, że wszystko już tutaj leży po stronie sądów, drodzy Państwo. I nie, nie, to nie znaczy, że ja teraz będę nawoływał do linczowania sędziów, do wymiany jednych na drugich, bo ci są od tego, tamci są od tamtego. Nie. Guzik mnie to obchodzi, kto orzeka w sprawach tego typu.
Fakt jest najważniejszy taki, żeby orzekał zgodnie z duchem tego prawa. A więc jeżeli ma sędzia przed sobą pacjenta, który już zebrał kilka tych zakazów, ponieważ był parokrotnie łapany za jazdę pod wpływem alkoholu albo po prostu po pijanemu i te zakazy na nim orzekano, no to jakim cudem do cholery, nie wiem, kolejne te kary, czyli kara numer dwa, kara numer trzy, kara numer cztery, wszystkie te kary są orzekane w zawieszeniu. Przecież gdyby po tej pierwszej karze, która na okres próby zostałaby orzeczona na przykład na zawieszenie na okres tam właśnie tej próby kilku miesięcy, ale jak łapią cię drugi raz, to już jest recydywa, wtedy idziesz bezwzględnie pierdzieć w pasiaki, jak to się mówi, tak? Więc gdyby taki pacjent poszedł na półtora roku, które, nie wiem, miał załóżmy orzeczone, potem by wyszedł i, i znowu dałby się złapać, no to już zamiast półtora to by mu recydywa wskoczyła razy dwa, więc już by siedział trzy i tak dalej, i tak dalej. Więc, drodzy Państwo, przy swoich pięciu zakazach to on by do teraz jeszcze nie zdążył wyjść, a żeby było ciekawiej, to dopiero zaczął mu się uprawomacniać ostatni nakaz, bo to było w lipcu. On napisał oczywiście odwołanie, wiadomo, droga sądowa, przepływ dokumentów, tam mijają tygodnie, nic się nie dzieje, w tym czasie naćpał się, nachlał się, wsiadł, zresztą jak było naprawdę, mam nadzieję, że biegli i dochodzeniowcy to wyjaśnią, no bo przez to, że uciekł, zbiegł z miejsca wypadku, tak naprawdę nie jest powiedziane, czy on był nachlany, czy on był naćpany, ale wszystko wskazuje na to, bo jak mówią służby, mają tak dokładne zdjęcia z monitoringu w knajpie, że widać nawet ile kielonków i jakie i gatunkowo wódki on wychylał, więc są w stanie sprawdzić, która to była godzina, wiadomo, o której godzinie doszło do zdarzenia, więc wiadomo, jak bardzo był nastukany. Cóż, teraz w przestrzeni internetowej oczywiście pojawiły się dwa pomysły. Po pierwsze, tak zwane zabójstwo drogowe, żeby ono zostało wprowadzone. A ponieważ od tygodnia media nie grzeją niczym innym oprócz powodzi, oczywiście powódź to jedno, tu są specjalne działy, prawda, ale dwa, jak tylko coś się wynik- wymyka spod powodzi, jak tylko woda troszkę opadnie, to wystaje stamtąd trasa łazienkowska i masakra właśnie w wykonaniu Łukasza Ż. W związku z czym zabójstwo drogowe. No i wszyscy wskazują, że na przykład we Włoszech czy w Niemczech jest to zabójstwo drogowe, no i tam wszyscy tak jeżdżą. No guzik. To, że będzie wpisane zabójstwo drogowe do polskich przepisów, wcale nie znaczy, że ludzie nie będą tych zabójstw drogowych dokonywać. Skoro jest zabójstwo kwalifikowane takie w kodeksie karnym, to nie znaczy, że ludzie nie dokonują zabójstw, prawda? Dokonują. Prawie codziennie. Nie ma tygodnia, żeby ktoś kogoś nie zabił, tyle że nie na drodze, a przy pomocy noża, nie wiem, pistoletu, pałki, pięści, czegokolwiek. W związku z tym, co zmienia ten przepis? Otóż ten przepis zmienia to, że gawieć tłuszcza, która będzie chciała mieć swoje igrzyska, zostanie zaspokojona. Bo znowu wrócę do orzekania. Tak jak temu gościowi z Bielan, który temu patolowi, który zabił ojca rodziny na trasie Łazienkowskiej, orzekano zawiasy za każdym razem, jeśli chodzi o jego zakaz prowadzenia pojazdów, sądowy zakaz prowadzenia pojazdów, no to gdyby na przykład nie orzekano zawiasów za to, że ktoś po pijanemu rozbił samochód, spowodował wypadek, dokonał uszkodzenia ciała, nie daj Bóg kogoś zabił, no to przecież nic nie przeszkadza, proszę Państwa, tam jest kwalifikacja w prawie karnym, która mówi, że można orzec karę nawet do dwunastu lat więzienia. No więc zacznijmy może od tego, że sędziowie będą baczniej przyglądać się temu, jak ten czyn jest kwalifikowany i jaki maksymalny wymiar kary na przykład mogą wyciągnąć, bo jeżeli okaże się, że ta kwalifikacja to jest takie właśnie, jak mówią prawnicy, zabójstwo z zamiarem ewentualnym, czyli że on miał świadomość, że się naćpał, miał świadomość, że się nachlał, miał jeszcze większą świadomość, że zapierdalał przez miasto, no to może się równie dobrze okazać, że nie dam temu panu trzech lat w zawiasach, tylko jeżeli doprowadził do takiej tragedii, do śmierci, do tego, że ta rodzina będzie rozbita, będzie zrozpaczona, że ci ludzie będą psychicznymi kalekami do końca życia i te dzieci włącznie, które zostały sierotami, to taki sędzia przecież może równie dobrze skazać e, takiego delikwenta na najwyższy możliwy wymiar kary, czyli dwanaście lat, prawda? Nie jest powiedziane, więc może najpierw od tego zacznijmy, że system sądowy będzie starał się nie orzekać w dolnych widełkach w zakresie tych kar, ale na przykład w górnych i będzie orzekał kary, nie wiem, po dziesięć, po dwanaście lat, a może wtedy i społeczna odpowiedzialność za ten czyn będzie taka, że ten typ będzie odizolowany od społeczeństwa przez dekadę czy nawet więcej, to z jednej strony, bo będzie po prostu siedział, z drugiej strony będzie zaspokojona opinia publiczna, która nie będzie musiała tym samym wyciskać z siebie bzdur, jakie państwo mogą widzieć do dzisiaj na Twitterze. Co mnie jeszcze bardziej rozbawiło tak przy okazji, bo to było jedno wielkie żądanie, zróbmy zabójstwo drogowe, wpiszmy do prawa i ludzie Bodnara, żeby był spokój, stwierdzili, dobra, opublikujemy komunikat w sieci Ministerstwa Sprawiedliwości, że ruszają prace. Jak się państwo wczytają w ten komunikat, to tam jasno wynika z niego taki akapit jest, że będą analizować. Czyli tak naprawdę nikt nie chce nikogo, niczego zmieniać, bo prawnicy sami są przekonani o tym, że to prawo jest dobre i wystarczające, tylko przecież nikt teraz nie powie, że mamy dobre prawo, bo zostanie przez potencjalny elektorat, przez tę gawieć, przez te tłuszcze właśnie zakrzyczany. Ale do tego doprowadzić nie można, bo już mamy jedno nieszczęście w postaci powodzi, gdzie tutaj różnie jest rząd i premier sam oceniany, to niech chociaż tutaj będzie ten humbug, będzie ten wybuch z Hajmarsa, tyle że to jest taki jeden wielki ślepak, ale ma zrobić dużo huku, dużo dymu, dużo magnezji ma wybuchnąć po to, żeby wszyscy byli zaspokojeni. Druga sprawa, druga, druga sprawa, pierwsza to zabójstwo, druga sprawa to publiczne wezwania do tego, żeby rejestr kierowców, którzy mają zakaz, był publiczny.
No dobra, no niech będzie. No i co? Proszę, niech ktoś mi wytłumaczy, co z tego, że ten zakaz będzie publiczny. Nie wiem, widząc menta pod sklepem, co, wejdę sobie na szybko w internet, sprawdzę, ten gościu przypomina mi tego z kartoteki, który tu jest pośród trzydziestu ośmiu tysięcy podobnych i w związku z tym, co ja zadzwonię sobie na psiarnię i powiem, że podejrzewam, że ten facet to ma zakaz, no jak to ma działać? Ludzie, zanim coś napiszecie, to pomyślcie, jak weryfikować potem te przepisy oraz jak je stosować, bo inaczej zostaną one tylko śmiesznymi i nic niewartymi, pustymi przepisami. Zobaczcie, niby prosty przepis miał być wprowadzony, tak? I został o konfiskacie samochodów za jazdę pod wpływem alkoholu i za doprowadzenie do wypadku pod wpływem alkoholu. Ileż było z tego tytułu nieporozumień, nie wiadomo było kto, za co, w jakim zakresie odpowiada, co policja może, czego nie może. Efekty były takie, że zainteresowało się tym również Ministerstwo Sprawiedliwości, które tak naprawdę zluzowałoby troszkę te przepisy, doprowadzając do tego, żeby zostawić tylko je w tym zakresie, w którym są ewidentne. No bo teraz wracając do tamtych właśnie przepisów, nie wiadomo na przykład co zrobić, jeżeli jest samochód w leasingu, no bo nie skonfiskujemy przecież samochodu, który należy do firmy leasingowej, tak? No więc co, to będziemy orzekać równowartość jako nawiązkę, ale czy tak można? Sędziowie nie wiedzą, to są ich pierwsze sprawy. Podobnie będzie i tutaj raczej byłoby, bo jestem przekonany, że nikt na dłuższą metę z tym nic nie zrobi, bo drodzy Państwo, wystarczy stosować przepisy prawa karnego, które mamy już w tej chwili. One są całkowicie wystarczające. Dlaczego? Dlatego powtórzę, że one również mają bardzo szerokie widły, jeśli chodzi o zakres stosowanych kar i to nie muszą być zawiasy, to nie muszą być trzy miesiące, to nie musi być półtora roku, tylko w skrajnych wypadkach to może być nawet dwanaście lat więzienia, a zgodzą się z Państwo ze mną, że za spowodowanie wypadku ze skutkiem śmiertelnym dwanaście lat więzienia, ten maksymalny wymiar kar w przypadku, jeżeli ktoś będzie naćpany, nagrzany, naprany na nie wiem co, jeżeli będzie jechał sto, sto pięćdziesiąt, dwieście, nie wiadomo w jakich warunkach, tam gdzie taka prędkość jest absolutnie niedopuszczalna, to tę karę po prostu poniesie. Tak więc na koniec jeszcze jedno, nieuchronność, nieuchronność kary, a nie jej wysokość. Przepisy są, przepisy zostawmy. Mamy dużo więcej problemów w tej chwili niż żeby zajmować się pierdołami, bo to są na tym etapie pierdoły. Zabójstwa drogowe, jak zwał, tak zwał, tutaj daję specjalnie cudzysłów, bo w prawie karnym czegoś takiego nie ma, zdarzały, będą się zdarzać i tak będzie. Zawsze mieliśmy Sokratesa w Warszawie, też kierowca B M W naćpany, ulica zwężona, tam jest teraz dwadzieścia rond, nie da się po niej jeździć. Wszystko to jest tylko wodą na młyn oszołomów, zwykłych oszołomów, którzy kreują siebie na ekspertów w dziedzinie bezpieczeństwa ruchu drogowego, no i tego, żeby już pokazać. Nie każdy jest bandytą, mamo tego, nie ma bandytów tak wielu. Jest to może znikomy promil na polskich drogach. Ja robię miesięcznie wiele tysięcy kilometrów i widzę, jak jest, i to nie jest tak, że każdy zapierdala i co drugi chce mnie zabić. Bardzo się uspokoiło, bardzo się zmieniło w Polsce, jeździmy coraz lepiej. Pod względem bezpieczeństwa jest coraz mniej ofiar śmiertelnych i nawet ci pijacy za kółkiem też powodują zdecydowanie mniej ofiar śmiertelnych niż trzeźwi. Ale na przykład po sześćdziesiątce, którzy wjeżdżają, bo nie zauważyli, na skrzyżowanie przy czerwonym świetle. Pamiętajmy o tym.
checkpress kropka p l. Nie lękamy się pisać i mówić o faktach.